Witam Państwa w komentarzu walutowym BossaFX. Ja nazywam się Konrad Ryczko i pracuję jako analityk walutowy w domu maklerskim BOŚ. Dzisiaj mamy dzień dwudziestego ósmego kwietnia, godzina siódma trzydzieści. W związku z tym zapraszam Państwa do omówienia sytuacji na czterech wybranych przeze mnie, wydaje mi się, że najciekawszych w tej chwili parach walutowych, jakie, i układach, jakie obserwujemy w tej chwili na rynku. Tradycyjnie rozpoczynamy od rynku euro-dolara, jako głównej pary, pary dominującej w stosunku do pozostałych zestawień. No i poprzednio Państwu wskazywałem na takiego lekkiego R G R-a, który można powiedzieć, który nam się tutaj mógłby wyklarować, a przynajmniej naruszenie linii trendu wzrostowego. Układ ten został generalnie zanegowany, jak widać. Dość mocne podbicie w kierunku jeden trzynaście trzydzieści osiem. No, to generalnie nie zmienia się szerokiego układu na, na eurodolarze, który jednak w dalszym ciągu wydaje mi się, że ma potencjał spadkowy. Niemniej jakby ad hoc troszkę, troszkę psuje nam to, ten układ, o którym Państwu mówiłem w poprzednim układzie, układ jakby krótkoterminowy. No wydarzeniem ostatnich godzin na, na głównej parze walutowej, generalnie na rynku, było posiedzenie Fed. Posiedzenie Fed, które de facto nie przyniosło nam tutaj jakichś znaczących zmian w retoryce, czy też nie, nie wpłynęło znacząco na oczekiwania rynku co do, co do podwyżek stóp procentowych. W konsekwencji również dolar, który, który lekko tracił przed, przed posiedzeniem, być może z obawy na jakieś bardzo bardziej łagodne nastawienie, no znów znalazł się pod presją. Tu widzimy na H jeden, że jednak euro-dolar próbuje wyjść w górę przez jeden trzynaście trzydzieści osiem siedem, ewentualne sforsowanie tego zakresu prawdopodobnie przeniosłoby nas do zakresu jeden trzynaście dziewięćdziesiąt. Drugą parą jest para również powiązana z bankiem centralnym dzisiaj, czyli dolar do japońskiego jena. Dolar do japońskiego jena, gdzie obserwujemy dalszą próbę umocnienia japońskiej waluty. Tutaj Państwu ostatnio o tym mówiłem, że tutaj jest jakaś próba wyjścia wyżej, niemniej szeroki układ techniczny wskazuje raczej na kontynuację trendu spadkowego. Skąd się wzięło umocnienie jena? Przede wszystkim z braku zwiększenia programu stymulacyjnego ze strony Banku Japonii. Było takie ryzyko, że Bank Japonii coś, coś wprowadzi, coś zmodyfikuje w swoim programie, bo mówiło się nawet o, przecież o ujemnych stopach w zakresie pożyczek dla instytucji finansowych. No i tutaj tak się też nie, tak się nie stało. Dodatkowo jeszcze B O I obniżył prognozy dotyczące P K B i C P I, także generalnie mamy gorsze perspektywy makroekonomiczne bez zwiększenia stymulusa, chociaż przede wszystkim na jenie wydaje się, że największą wartość ma to, to pierwsza składowa, czyli brak nowego stymulusa. Technicznie schodzimy, weszliśmy poniżej wsparcia, poniżej stu dziewięciu siedemdziesiąt dwa jenów.
Wyraźne wsparcie znajduje się na poziomie stu siedmiu jenów i osiemdziesięciu sześciu punktów i tutaj generalnie wydaje mi się, że to jest jakiś klucz do, do kontynuacji trendu spadkowego na tej parze. Należy jednak pamiętać, że prawdopodobnie Japonii nie do końca zależy na dalszym, na tym, żeby jen się umacniał w takim tempie, jak, jak to ma w tej chwili miejsce. Także być może e, ewentualne sforsowanie tego zakresu, być może prawdopodobnie realizacja jakichś zleceń typu stop loss e, czy nabywanie pozycji krótkich spotkałaby się z kontrą ze strony tamtejszej instytucji. Trzecią parą jest euro-złoty. Euro-złoty, który po, po lokalnej korekcie z zakresu czterdzieści jeden, cztery czterdzieści dwa do cztery trzydzieści siedem spadliśmy. E, obserwujemy znowu wystąpienie presji na polską walutę. E, no Fed tam nie pomógł, e, zbliża się długi weekend majowy, e, gratis, to słowo może gratis, ale generalnie rzecz biorąc główny rynek, główni inwestorzy na rynku skupiają się na potencjalnym ruchu ze strony agencji ratingowej Moody's. Raczej obniżenie perspektywy jest już w cenach, wydaje się, że to jest ten bazowy scenariusz. To, co może jakby pewnym ryzykiem jest to, że Moody's może dokonać obniżki samego ratingu, tak jak zrobiło to S and P parę miesięcy temu. No i to jest właśnie ten czynnik ryzyka, która wydaje mi się w dużej mierze tutaj waży na wycenie polskiej waluty, która wraca w kierunku cztery czterdzieści. Dodatkowo jeszcze mamy nierozwiązany temat mm, przewalutowania kredytów w C H F-ach. De facto te, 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 te propozycje, które padają, w dużej mierze są dość negatywne dla sektora, no i przyczyniają się jakby do tego gorszego view na, na polskie aktywa, bo to widać nie tylko na złotym, ale również na polskich obligacjach. Fakt faktem, że ostatnie, powiedzmy, ostatnie sesje, kilkanaście godzin przyniosło pewne cofnięcie się rentowności. No niemniej jakby ten szeroki układ na złotym, na obligacjach czy na polskiej giełdzie wskazuje na, na pewną niechęć w stosunku do polskiego, polskiego rynku kapitałowego i polskich aktywów. Ostatnią parą jest funt do dolara. Funt do dolara, który jest w dość ciekawym miejscu, ponieważ sforsowanie oporu na zakresie jeden czterdzieści sześć dziesięć przyniosło nam potencjalny ruch do jeden czterdzieści osiem trzydzieści dziewięć, czyli wybicie ewentualnego tego oporu prawdopodobnie przyniosło nam tutaj ruch w górę. Troszkę nam się poprawiła sytuacja wokół funta. Inwestorzy troszkę lepiej oceniają perspektywy uniknięcia Brexitu. No w dużej mierze przyczynił się do tego, przyczynił się do tego wystąpienia ostatniego Baracka Obamy. No ale również też sondaże z wysp, chociaż ostatnio te, te sondaże generalnie mają taką tendencję, że troszkę zależy, jaka sondażownia, czy się jednak czyje zlecenie zostało to takie, tak, takie badanie przeprowadzone. Niemniej widać jakąś lekką poprawę w zakresie sentymentu pozostania w ramach struktur unijnych, czyli de facto ten, jakby ten główny czynnik ryzyka dla funta troszkę nam tutaj zaczyna być ograniczany. Oczywiście on do czerwca będzie cały czas obecny na rynku i cały czas będzie utrzymywał w zależności od tych poszczególnych sondaży, które napływały na rynek. No niemniej widać, że tutaj funt Troszkę odreagował. Ciekawy dość, dość, dość układ techniczny, czyli lokalnie jakieś małe trendy spadkowe zanegowane. W szerszym układzie, nawet jeżeli spojrzymy tutaj, no to jednak wygląda to, że tutaj wyszliśmy dość znaczący układ techniczny. Próba, jeżeli nawet by się nie udało sforsować jeden czterdzieści sześć dziesięć, to prawdopodobny pullback ewentualnie zatrzymamy się w zakresie jeden czterdzieści trzy pięćdziesiąt pięć. Dziękuję za uwagę.